Najpierw powrót, a teraz to. Nagły zwrot akcji ws Ryszarda Rynkowskiego. Po tym, jak we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku odeszła Edyta Rynkowska, świat artysty legł w gruzach. Muzyk, który przez miesiące nie przypominał dawnego siebie, znów znalazł się w centrum zainteresowania. Właśnie wypłynęły nowe fakty dotyczące jego obecnego stanu. Zmarła Edyta Rynkowska. Ostatnie miesiące to dla Ryszarda Rynkowskiego czas, którego nie życzy się nikomu. Muzyk, który przez lata budował swój świat u boku ukochanej żony, musiał zmierzyć się z nagłym i brutalnym końcem tej wspólnej drogi. Magdalena Edyta Rynkowska zmarła osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miała zaledwie pięćdziesiąt dwa lata, wiek, w którym zazwyczaj planuje się kolejne wspólne dekady, a nie żegna na zawsze. Przyczyna śmierci była nagła i tragiczna, niewydolność oddechowo-krążeniowa, do której doprowadziło pęknięcie żylaków przełyku. Ze względu na to, że wszystko działo się tak szybko, sprawą musiała zająć się prokuratura. To standardowa procedura, która jednak dla bliskich jest dodatkowym obciążeniem. Ostatecznie śledztwo umorzono. Sekcja zwłok potwierdziła, że był to zgon z przyczyn naturalnych i nikt nie przyczynił się do tej tragedii. To jednak marna pociecha, gdy wraca się do pustego domu w Brodnicy. Ryszard Rynkowski zawsze sprawiał wrażenie człowieka, dla którego rodzina była azymutem. Po stracie Magdaleny, która była jego największym wsparciem i fundamentem, artysta całkowicie wycofał się z życia publicznego. Trudno się temu dziwić. Trudno też oczekiwać, że człowiek, któremu zawalił się świat, od razu wróci na scenę i będzie śpiewał o miłości czy nadziei. Fani artysty od kilku miesięcy zadają sobie to samo pytanie, czy on jeszcze wróci do śpiewania? Na ten moment muzyka zeszła na dalszy plan, ustępując miejsca ciszy i żałobie. Rynkowski potrzebuje czasu, żeby odnaleźć się w rzeczywistości, w której nie ma już u jego boku najważniejszej osoby. W takich momentach mikrofon i światła Jupiterów wydają się po prostu nieistotnym dodatkiem do prawdziwego życia.
Ryszard Rynkowski żegna żonę. Ostatnie pożegnanie żony Ryszarda Rynkowskiego, które odbyło się dwudziestego siódmego września, było dokładnie takie, jak ona sama, pełne klasy i spokoju. Msza w brodnickiej parafii pod wezwaniem Jezusa Miłosiernego zgromadziła tłumy, choć rodzina bardzo starała się, by uroczystość zachowała swój prywatny, skromny charakter. To moment, w którym popularność schodzi na dalszy plan, ustępując miejsca czystemu, ludzkiemu współczuciu. Tym, co rzucało się w oczy na lokalnym cmentarzu, nie był przepych, ale jego brak. Ktoś, kto spodziewał się setek wiązanek i morza kwiatów na grobie, mógł poczuć się zaskoczony. Była to jednak świadoma decyzja bliskich, którzy postanowili nadać temu smutnemu wydarzeniu głębszy sens. Zamiast wydawać pieniądze na kwiaty, które zwiędną po kilku dniach, żałobnicy zostali poproszeni o coś znacznie trwalszego – wsparcie fundacji charytatywnej. To coraz częstsza praktyka, która pokazuje, że nawet w obliczu ostatecznego pożegnania można zrobić coś dobrego dla innych. Zamiast tradycyjnego wieńca, goście wrzucali datki do puszek, zamieniając smutek w realną pomoc. Rodzina Pazurów postawiła na konkret, rezygnując z cmentarnej pompy na rzecz wsparcia potrzebujących. To piękny gest, który udowadnia, że pamięć o zmarłej osobie najlepiej pielęgnować poprzez dobro przekazane dalej. W Brodnicy nie było więc niepotrzebnego blichtru, za to było mnóstwo szczerych emocji. Choć urna z prochami spoczęła na cmentarzu w ciszy, to echem odbiła się właśnie ta prośba o pomoc zamiast kwiatów. W świecie show biznesu, gdzie często wszystko jest na pokaz, takie pożegnanie wyróżniało się autentycznością i ogromnym wyczuciem. To był moment, w którym milczenie i skromność znaczyły znacznie więcej niż najdroższe wiązanki. Nowe doniesienia W S Muzyka. Ryszard Rynkowski po miesiącach ciszy i fatalnej passy wraca na scenę, a fani, co dla wielu może być zaskoczeniem, przyjęli go z otwartymi ramionami.
Nad wokalistą wciąż ciągnie się cień wydarzeń z czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przypomnijmy, artysta doprowadził do kolizji i uciekł z miejsca zdarzenia, a gdy policja zapukała do jego drzwi, okazało się, że był pod wpływem alkoholu. Choć sprawa wciąż czeka na finał w sądzie, środowisko i branża zareagowały natychmiastowo, odwołano wszystkie koncerty, a kariera legendarnego piosenkarza zawisła na włosku. Koncert w Warszawie się nie odbędzie, przenieśliśmy wszystko na wiosnę. Wszystkie październikowe koncerty są przeniesione na wiosnę, mówił Bogdan Zep, menadżer artysty. Powrót planowano już jesienią, ale wtedy życie napisało inny scenariusz. Śmierć ukochanej osoby zmusiła go do przedłużenia izolacji. Wygląda jednak na to, że styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ma być nowym otwarciem. Powrót zaczyna się z Wysokiego C, już trzydziestego pierwszego stycznia piosenkarz wystąpi w Pruszkowie, a dzień później w Tomaszowie Mazowieckim. Bilety, których ceny dochodziły do stu sześćdziesięciu dziewięciu złotych, rozeszły się błyskawicznie, co pokazuje, że wierna publiczność potrafi wybaczyć wiele, jeśli w grę wchodzą sentymenty i hity sprzed lat. Trasa pod szyldem Największe przeboje potrwa aż do kwietnia. Dla artysty to nie tylko szansa na zarobek, ale przede wszystkim próba odbudowania wizerunku, który mocno ucierpiał przez alkoholowy rajd. Rynkowski staje przed trudnym zadaniem, musi udowodnić, że incydent z czerwca był tylko bolesnym potknięciem, a nie końcem pewnej epoki. Czy publiczność faktycznie zapomniała o ucieczce z miejsca stłuczki? Sądząc po pustkach w systemach sprzedaży biletów, fani wolą skupić się na muzyce niż na policyjnych notatkach. To będzie dla niego rok prawdy, nie tylko na scenie, ale i na sali sądowej.